Co robić, gdy dłużej nie dostajemy odpowiedzi od znajomego, kolegi, klienta na naszą wiadomość? Cześć, witaj na Self Overflow. Dzisiaj pytanie od naszych widzów. Co robić, gdy coraz dłużej nie dostajemy odpowiedzi od znajomego, kolegi, klienta na naszą wiadomość? Dlaczego tak się dzieje? I jak przestać myśleć, że celowo nas unikają lub ignorują? I podstawowa kwestia tutaj, przyczyny mogą być bardzo różne. Taka osoba mogła najnormalniej w świecie zapomnieć albo wręcz nie odczytać wiadomości. Nawet jeśli mamy potwierdzenia, że przeczytała, czy na Messengerze, czy w innym komunikatorze, którego używamy, to to nie zamyka tematu, bo ktoś mógł na przykład szybko zerknąć, tylko zobaczyć, że to nie jest coś mega pilnego, na co musi odpowiedzieć teraz i zająć się czymś innym. Albo nawet siadł, żeby odpisać, ale ktoś zawrócił mu głowę, czy jej głowę i to odciągnęło. Albo nawet mój realny case, taka osoba mogła zerknąć, budząc się ze snu na chwilę, zobaczyć, ok, jest, po czym wrócić spać. Więc nie jest jasne, czy taka osoba w ogóle taką wiadomość przeczytała. Może jej się też wydawać, że już odpisała, gdy tego nie zrobiła. Temat mógł jej po prostu wylecieć z głowy. Jasne, są też sytuacje, kiedy ludzie faktycznie celowo nie odpisują, z różnych przyczyn i temu się też przyjrzymy, ale bardzo często jest to kwestia całkowicie tak naprawdę niedobrowolna. Zwłaszcza u osób, które mają na przykład A D H D lub osób, które są przepracowane, mają strasznie dużo na głowie, albo jeszcze jedno i drugie naraz, to to może być wręcz taki powtarzalny wzór i brak odpowiedzi może być u takich osób czymś powtarzalnym, chociaż niezłośliwym. Do przykładu mam przyjaciółkę, która wprost powiedziała swoim magistrantom, że ma A D H D i jak czegoś potrzebują, to mają ją kopać i aż do oporu. I studentka jej potrafiła pisać maile przez kilka tygodni codziennie, aż w końcu dostała odpowiedź. Ale obydwie strony wiedziały, że ej, tak jest, nie traktuj tego jako złośliwość, po prostu tak mam i potrzebuję takiej informacji. I to nas prowadzi do takich dwóch pierwszych opcji, czyli po pierwsze napiszmy ponownie, zadzwońmy ponownie, może spróbujmy innego kanału komunikacji, może telefon zamiast maila, może zamiast komunikatora mail, może podejść do tej osoby w biurze, może spróbować złapać kontakt z kimś wokół niej. Czasami takie regularne kopanie, zwracanie uwagi jest rozwiązaniem i jeśli to jest osoba, która czegoś takiego potrzebuje, to zwykle nie uzna tego za coś złego, coś problematycznego, tylko za naturalny tryb funkcjonowania i będzie to absolutnie okej. Wobec czego drugim takim klasycznym rozwiązaniem jest to Ustalenie jasnych zasad, jasnych reguł komunikacji z taką osobą. Okej, był problem, co możemy z tym zrobić? To jest ważne, żeby jeśli przejdzie do ustalenia takich jasnych zasad, nie robić tego na zasadzie wyrzutu czy budowania poczucia winy, tylko dobra, słuchaj, była ta sytuacja, co z tym możemy zrobić? Co możemy zrobić, żeby poprawić sytuację na przyszłość, żeby takich kwestii już nie było, żeby udało się tego unikać? Może potrzebujemy ustalić jakieś dodatkowe kanały komunikacji. Może jakiś limit czasu, po upłynięciu którego podejmujesz decyzję wedle własnej oceny i uznajecie, że druga osoba się na to zgadza. Może czas, po którym warto to eskalować. Ale ustalenie takich reguł bywa bardzo użyteczne. Czasami także formalne, o czym sobie jeszcze zaraz chwilę powiemy. Jeśli chodzi o to, jak my podchodzimy do czegoś takiego, no to tu mogą mieć znaczenie nasze uwarunkowania. Jeśli mamy historię relacji, w których byliśmy ignorowani czy ignorowane, jeśli mamy lękowy styl przywiązania, to automatyczną tendencją może być u nas faktycznie doszukiwanie się w takiej sytuacji formy wykluczenia, ignorowania, celowego odtrącenia, nawet jeśli nic takiego nie ma. I to może być trudne emocjonalnie i to też będzie zwykle przejawem takiego szerszego wzorca. Tu można próbować pracować z przekonaniami, czy to coachingowo, czy terapeutycznie, może po prostu głębszej psychoterapii, jeśli to jest zwłaszcza kwestia lękowego stylu przywiązania. Potencjalnie jest tutaj taki proces do przepracowania. Bardzo nam może pomóc uświadomienie sobie, że o ile z naszej perspektywy ten brak reakcji jest czymś takim dużym, w końcu dotyka nas, to z perspektywy drugiej osoby jesteśmy prawdopodobnie tylko jedną z wielu, wielu osób, które się do niej dobijają i jesteśmy tylko jednym z wielu elementów jej życia. Więc inne mogą być dużo ważniejsze, dużo większe w danym momencie i to nie jest to, że celowo nas konkretnie ignoruje, tylko po prostu może mieć za dużo na głowie, za dużo w danym momencie do ogarnięcia i to może być dla niej problemem, to może być dla niej wyzwaniem. Będą też osoby, które po prostu mają kłopot z takim utrzymywaniem kontaktów, takie, które jak przypomnisz się im, jak do nich zadzwonisz, to chętnie, ale nawet jak chcą, to mogą być przeciążone, ich bateria społeczna może być przeładowana i często nie są w stanie same w danym momencie odpowiedzieć i to może być frustrujące. Być może warto się zastanowić, jeśli to jest znajomy, przyjaciel, czy warto brnąć w taką relację, jeśli jest to dla ciebie frustrujące, a z drugiej strony, jeśli wyjdą, też mogą być satysfakcjonujące. Miałem znajomych, którzy na przykład sami z siebie nie zawsze się byli w stanie się odezwać, ba potrafili czasem nie odpowiadać na komunikaty, ale jeśli już udało się umówić, to spotkania z nimi były bardzo fajne, bardzo cenne. I takie osoby po prostu tak mają. Nie należy tutaj tego traktować jako czegoś złego z ich strony. Tak funkcjonują i tyle. Pytanie, czy my chcemy z takimi osobami wchodzić w kontakt mimo wszystko. Jeśli tak, to znowu to mogą być absolutnie fair, fajne relacje, pod warunkiem, że obydwie strony godzą się na taki układ.
Będą też osoby, które faktycznie celowo nie odpowiadają. Może boją się odpowiedzialności, może unikają niekomfortowej rozmowy, może same czekają na jakąś informację dalszą, może wstydzą się powiedzieć, że nic przez ten czas nie zrobiły, albo że ich na przykład z kolei przełożony wciąż nie podjął decyzji, a czułem się źle po raz kolejny tłumacząc się za tą osobę. I tu warto postawić po prostu jasne granice, jak najszybciej, wraz ze wskazaniem na konsekwencje ich łamania. Jeśli to jest możliwe w przypadku klientów, to warto w umowie zawrzeć jasne kryteria tego, jak działa komunikacja, co jeśli tej komunikacji nie ma, jak to wpływa wtedy na przykład na odpowiedzialność za opóźnienia we wdrożeniu, czy jakieś inne problemy. Tak, żeby było to jasne, względnie umówić się, jak można to eskalować. W przypadku współpracowników też czasami eskalacja na przykład do ich menadżera będzie pewną opcją, jeśli nic innego nie działa. W pierwszej kolejności to, co bym próbował, to oczywiście ponowne próby kontaktu. No słuchaj, to jest pytanie do ciebie, na co się w tym zakresie zgadzasz, a jeśli się nie zgadzasz, to próba ustalenia jasnych zasad, jak na to reagować. No i oczywiście ważna rzecz, chyba nie muszę dodawać, że to dotyczy wszystko chcianych wiadomości do odbiorców, z którymi masz jakąś relację, jakąś zgodę na komunikację. Jeśli ktoś nie odpowiada na twoją nieproszoną wiadomość, nie, piszesz do kogoś na Facebooku, Instagramie, z kim się w ogóle nie znacie i ta osoba to ignoruje, to ma do tego absolutnie pełne prawo i nie ma tutaj tematu. Więc warto oczywiście mieć tą świadomość, że brak komunikacji też jest absolutnie okej w takim układzie. Self Overflow działa dzięki Tobie, dzięki Twoim pytaniom, Twoim wątpliwościom. Im więcej Twoich pytań, tym lepiej. Pytaj. Mogą to być po prostu pytania normalnie w komentarzach do filmu. Im więcej takich pytań, tym bardziej ten kanał może powstawać w oparciu o to, co Was interesuje, co dla Was jest ważne. Nie ma potrzeby żadnej opłaty, żeby móc zadać pytanie. Nie ma tutaj Patronite'a ani niczego podobnego. Jeśli chcesz jakoś wesprzeć kanał, możesz rozważyć zakupienie czegoś na mindstore kropka p l, który jest sklepem powiązanym z tym, jak kanał działa. Natomiast jest to opcjonalne. Jeśli chcesz po prostu pytać, jak najbardziej pytaj. Im więcej pytań, tym lepiej. Do zobaczenia w kolejnych odpowiedziach.